Cześć, z tej strony Kacper Żarski z tabletowo.pl. Dziś zapraszam Was na rozpakowanie myPhone'a Q-Smart Plus. Zacznijmy od opakowania. Już na froncie widzimy, jak wygląda nasze urządzenie oraz mamy tutaj widoczną też naklejkę z podstawową specyfikacją urządzenia, do której przejdziemy za moment. Na tyle umieszczono informacje również o specyfikacji technicznej. Na bokach mamy loga producentów oraz mamy kolejne informacje o specyfikacji. Mamy też tutaj na dole informację o tym, że w zestawie znajdziemy starter tu Biedronka. Bez przedłużenia przejdźmy do zawartości naszego opakowania. Po rozpakowaniu widzimy przede wszystkim smartfona, do którego przejdziemy za moment. Nieco niżej umieszczono ładowarkę modułową. Jest ona, już zaraz zobaczymy, tak jak myślałem, 1-amperowa. Poza tym mamy przewód micro USB do ładowania urządzenia. Mamy też wspomniany starter tu Biedronka. Jest też bateria, którą zaraz włożymy do urządzenia, pliczek instrukcji oraz karta gwarancyjna. A jak wygląda sam smartfon? Przede wszystkim zdejmijmy sobie folię, żeby zobaczyć, jak wygląda nasze urządzenie. Przede wszystkim mamy tutaj 5,5 calowy wyświetlacz o rozdzielczości HD, czyli 720 na 1280 pikseli. Nad nim mamy 2-megapikselowy aparat frontowy, mamy kilka podstawowych czujników oraz głośnik do rozmów. Pod spodem natomiast znajdziemy klawisze funkcyjne. Na prawej krawędzi umieszczono klawisze głośności i zasilania, od dołu mamy tylko mikrofon. Na lewej krawędzi nie znajdziemy żadnych dodatków, natomiast niestandardowo dość, bo od góry znajdziemy złącze słuchawkowe oraz mikro USB. Na tyle mamy klapkę wykonaną z tworzywa sztucznego, które już się tutaj, jak widzicie, troszeczkę palcuje. Mamy duży napis Q-Smart Plus, mamy logo MyPhone'a, jest też 8-megapikselowy aparat wraz z pojedynczą diodą LED. Możemy zdjąć sobie klapkę baterii i znajdziemy tutaj slot na kartę SIM i nano SIM. Oprócz tego jest miejsce na kartę microSD. Włóżmy sobie baterię, która jest tutaj, jak widzicie, pojemności 3000 mAh. No i możemy w międzyczasie już uruchomić nasze urządzenie. Opowiem kilka jeszcze słów o specyfikacji, ponieważ tak, ten smartfon został wyposażony w procesor MediaTek MT6580, czyli czterordzeniowa jednostka taktowana zegarem 1,3 GHz. Mamy też 1 GB pamięci RAM, 8 GB na nasze pliki, A całość dopełnia system operacyjny Android w wersji 7.0 Nougat. W międzyczasie już się załadował nasz smartfon, włączył i w ogóle, więc możemy przejść do konfiguracji. Ja ją przejdę na szybko i zaraz do Was wracam. No i już mamy skonfigurowanego smartfona. Jak widzicie, już na pulpicie głównym producent dorzucił kilka aplikacji od siebie, no i myślę, że zapoznamy się z nimi bardziej już w pełnej recenzji. Dajcie znać w komentarzach, jeśli macie jakiekolwiek pytania odnośnie tego urządzenia. Ja osobiście jestem bardzo ciekawy, jak będzie się sprawdzał ten smartfon w codziennym użytkowaniu, biorąc pod uwagę dość przeciętną specyfikację. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!